Nowe informacje z polskich dróg. Trzej młodzi mężczyźni w wieku 17, 21 i 23 lata zginęli w nocy z piątku na sobotę w wypadku w miejscowości Harmęże koło Oświęcimia w Małopolsce. Z ustaleń policjantów wynika, że sportowe Renault na zakręcie wypadło z drogi, uderzyło w słup energetyczny i kilkukrotnie dachowało. Pojazd był wypożyczony. Kierował nim 21-latek. Ofiary to mieszkańcy powiatu pszczyńskiego. Do zdarzenia doszło na ulicy Borowskiego około godziny 3:30 w nocy. Jak wstępnie ustalono, kierowca samochodu marki Renault Megane na łuku drogi z nieznanych przyczyn wypadł z jezdni. O wypadku służby zawiadomili mieszkańcy. Mundurowi poinformowali, że Renault, którym podróżowali mężczyźni, pochodził z wypożyczalni. Nie wiadomo, co było przyczyną wypadku. Na miejscu zdarzenia prowadzą działanie wszystkie służby wraz z prokuratorem. Ciała ofiar zostaną poddane sekcji zwłok, które ustalą m.in. czy kierowca był trzeźwy. To na razie wszystko. Pozdrawiam, SZOT Joker.